Elo, elo, z tej strony Masa. Dzisiaj mam dla Was mega szybki i wyczerpujący guide dotyczący pozyskiwania postępu w wydarzeniu halloweenowym związanym z Wendigo. Aby odwiedzić Wendigo w jego siedlisku zła, to znaczy w Darkwood Path, będziemy musieli spędzić kilka chwil na farmie Remedium Sofii. Przedmiot ten jest niezbędny do wejścia na wspomnianą mapę z naszym paskudnym bykiem. Alternatywą dla farmy tej fiolki na Oldfield jest jej zakup w Ajesie. Pominę możliwość jej zakupu za drakeny, ponieważ jest to najgorsze, co można z nimi zrobić. Wracając jednak do opcji z A S-em, to każdy ma własne racje, jednak moim zdaniem świeże postacie powinny jednak wybrać się w pięcioosobowym składzie na Staropole. Napomnę tutaj jeszcze o możliwości wykonania misji powtarzalnej na Oldfield, gdzie za trzydzieści pięć zebranych przerażających fragmentów otrzymamy jedną fiolkę z Remedium. Natomiast podczas godzinnej farmy na Oldfield jesteśmy w stanie uzbierać blisko trzydzieści fiolek. Po sfarmieniu wystarczającej ilości remedium, kolejnym krokiem będzie wizyta w Creepy Castle, gdzie pokonana Gwenfa obdarzy nas kolejnymi fantami, dzięki którym ścieżka w ciemnym lesie stanie się dla nas możliwa do przejścia. I teraz tak, Ghostfire posłuży nam do uzyskania aury ochronnej w postaci buffu salamandry, dostępnej w trzech wariantach. Dla jasności, im dłuższy czas trwania aury wybierzemy, tym gorszy będzie nasz drop z bossa. Natomiast Life Force jest nam niezbędny do przerywania obrządku okultystycznego. Za każdym razem będziemy musieli rozkopać trzy stosy z kościami. Każde z nich będzie kosztowało nas dziesięć Life Forces. Dodam tutaj tylko tyle, że każdy gracz w grupie może przerwać rytuał, więc najlepszym rozwiązaniem dla zespołów z dobrym damage'em będzie przybranie sobie donora w wolne miejsce w party. Uważajcie jednak, ponieważ każdorazowe przerwanie obrządku pozbawia nas dziesięciu sztuk ognia. Więc teraz podsumujmy. Po zebraniu wszystkich omawianych przeze mnie fantów wystarczy wejść do Darkwood Path portalem w Oldfield, użyć buffa Salamandry, przerwać okultystyczne obrządki, zbić Wendigo i tak dzięki około stu sześćdziesięciu cyklom na B M-ie nasze trzy paski postępu zostaną wypełnione. Po więcej wyliczeń oraz przemyśleń, a także innych równie skutecznych taktyk zapraszam Was na nasze disco. Dajcie znać w komentarzach, czy takie skondensowane guidy Wam odpowiadają. A już teraz na sam koniec życzę Wam pogodnego Halloween oraz naszego zbliżającymi się wielkimi krokami Święta Zmarłych. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia na D S O. See ya!